Witam Państwa serdecznie na kolejnym filmiku. Dziś zaproszę Państwa do zrobienia ze mną takiego fajnego komina, taki golf, tak? Golf będzie z takim komin, komin golf, jak już kto tam uważa, będzie z takim fajnym kołnierzem. Nie wiem, czy Państwo będziecie tutaj widzieć na kamerze, jak założę na swojego manekina. No niestety słabo będzie widać, ale będzie widać na zdjęciu, tak? Będą na stronie pokazane zdjęcia, także y, będzie to pokazane dokładnie. I teraz, drodzy Państwo, jak widzicie Państwo, mam kilka oczywiście kominów i każdy ma inny rozmiar, ma inną wysokość, tak? Każdy z nas lubi bardziej pod, pod szyję, wyżej, także to już sobie każdy z Państwa zrobi tyle, ile potrzebuje. Tu mam jeszcze czarny i ten taki jak ten czarny właśnie będę robić. I one wszystkie idealnie pasują akurat dla mnie. Tylko jedne są do, do, do brody, inny jest za brodę, to już wysokość yy, każdy sobie dopasuje. Może ja powiem mniej więcej, ile mierzymy tylko tą wysokość golfu. O, odtąd. I to ma siedemnaście centymetrów. Tak, tak według mnie siedemnaście osiemnaście centymetrów to jest taka, taka całkowita wysokość wystarczająca, żeby golf był taki do brody. Ponieważ pozostałość to już będzie kołnierz, który będzie się rozkładał nam na ramionach, tak? To co? Aha, może jeszcze powiem, drodzy Państwo, te trzy robiłam z włóczki Jana Art Merino Bulki szydełkiem sześć i trzeba mieć dwa motki. Na ten wyjątkowo długi, bo ten jest naprawdę wyjątkowo długi, sięga mi do, praktycznie do ust. No niestety dwa motki mi brakło. I tu mam jeszcze jeden, ten zrobiłam ze Znako Sport Wool. To jest w stu gramach sto dwadzieścia metrów, tu robiłam szydełkiem cztery i pół. I też całkowicie wystarczyły dwa motki. Ja dzisiaj również będę pracowała na filmiku Merino Bulki i szydełkiem sześć. Może ja sobie tutaj to podgarniam i będziemy robić.
I teraz tak. Na sam golf, czyli na, na te, na te zawinięte, ja zrobię szesnaście oczek łańcuszka. Jeżeli Państwo by robili z cieńszej włóczki, no to już musicie sobie Państwo dopasować, tak? Yy, taką, tyle oczek łańcuszka, żeby tak mniej więcej taką yy, wysokość otrzymać. To co? Zaczynamy robić, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. I to jest tylko oczko łańcuszka na ten sam golf. I teraz za każdym razem, obojętnie z czego będziemy robić, za każdym razem dodatkowo będziemy robić szesnaście na ten kołnierz, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Czyli ja robię ten czarny golf, czyli robimy ten czarny, czyli zrobiłam szesnaście na golf i szesnaście oczek na kołnierz. I przejdziemy do rzędu pierwszego, czyli teraz zrobię oczko łańcuszka i w tym pierwszym, czyli w tym trzydziestym drugim, tak, zrobię pół słupek. I w każdym oczku łańcuszka będę robić pół słupki, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Oczywiście wbijamy się tylko pod jedną nitkę. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czyli spotkamy się, jak zrobimy trzydzieści dwa półsłupki. I ja już skończyłam rząd pierwszy, czyli w każdym oczku łańcuszka zrobiłam półsłupek, czyli zrobiłam ich trzydzieści dwa. Teraz zrobimy, przejdziemy do rzędu drugiego, czyli zrobię oczko łańcuszka, odwrócę i w tym pierwszym półsłupku zrobię półsłupek i teraz tu proszę zwrócić uwagę. W tym pierwszym półsłupku wbijam się pod dwie nitki i robię pół Słupek. W kolejnym półsłupku tylko pod górną nitkę i robię półsłupek. I w kolejnym półsłupek. I w kolejnym półsłupek. I w kolejnym i półsłupek. Czyli w pierwszym i w ostatnim półsłupku będziemy się wbijać po, pod dwie nitki, a w tych trzydziestu półsłupkach tylko pod tylnią nitkę. I tak pracujemy do końca rzędu, czyli spotkamy się na ostatnim półsłupku w rzędzie. I ja już zrobiłam rząd drugi, czyli pierwszy półsłupek wbiłam się pod dwie nitki, kolejne trzydzieści półsłupków tylko pod tylnią nitkę i ostatni półsłupek również się wbije pod dwie nitki. I teraz zrobimy oczko łańcuszka, odwrócimy i znowu w pierwszym półsłupku zrobimy półsłupek pod dwie nitki. I teraz zrobimy tylko w kolejnych piętnastu, czyli razem szesnaście, tak? Bo pierwszy półsłupek pod dwie nitki, a kolejne piętnaście zrobimy tylko pod tylnią nitkę. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Czyli pierwszy półsłupek zrobiliśmy pod dwie nitki i piętnaście półsłupków tylko pod tylnią nitkę. I teraz przejdziemy, będziemy pracować troszkę inaczej. I to jest, drodzy Państwo, pierwszy rząd z czterech rzędów, które będziemy powtarzać, tak? I teraz będziemy już robić ten kołnierz, czyli oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim, ale pod tylnią nitkę i zrobię półsłupek. Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek tylko pod tylnią nitkę.
Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek, tylko pod tylnią nitkę, to będzie półsłupek nawijany, czyli przeciągnę nitkę i teraz przez trzy od razu. I znowu oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim pod tylnią nitkę zrobię półsłupek nawijany, czyli przeciągnę przez trzy nitki. I teraz znowu oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię słupek, czyli przeciągnę nitkę przez dwie i przez dwie. I oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię słupek, ale tylko pod tylnią nitkę. Czyli teraz zrobię przez dwie i przez dwie. I znowu oczko łańcuszka, tym razem raz, dwa razy nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim pod tylnią nitkę zrobię słupek dwa razy nawijany. I oczko łańcuszka, nawinę dwa razy nitkę, ominę jeden półsłupek i w ostatnim półsłupku wbiję się pod dwie nitki. Nie pod tylnią nitkę, tylko pod dwie nitki. Zawsze w na początku i na końcu rzędu będziemy pracowali pod dwie nitki. I tak wygląda pierwszy rząd z czterech rzędów powtarzalnych. Oczko łańcuszka odwrócę i na tym pierwszym słupku dwa razy nawijanym zrobię półsłupek pod dwie nitki. I teraz na, na kolejnym oczku łańcuszka wbiję się tylko pod tą tylnią nitkę, nie pod ten, tylko pod, tylnią, pod tylnią nitkę i tu zrobię półsłupek. I cały czas się wbijamy tylko pod tylnią nitkę. I razem powinniśmy mieć w tym rzędzie trzydzieści dwa półsłupki. I oczywiście cały czas się wbijamy tylko pod tylnią nitkę, a zawsze pierwszy i ostatni wbijamy się pod dwie nitki. Czyli trzydzieści półsłupków pod tylnią nitkę. I to jest drugi rząd z czterech rzędów powtarzalnych.
I zrobiłam trzydzieści półsłupków pod tylnią nitkę. Jeden zrobiłam z przodu pod dwie nitki i ten na końcu też zrobię pod dwie nitki. I zakończymy rząd. Czyli zrobiliśmy razem trzydzieści dwa półsłupki. I jest to drugi rząd z czterech rzędów powtarzalnych. I teraz zrobimy oczko łańcuszka, odwrócimy i będziemy pracować na tych półsłupkach, czyli na, na pierwszym półsłupku pod dwie nitki robię półsłupek i na kolejnych już trzydziestu pod tylnią nitkę. Czyli zrobię trzydzieści półsłupków pod tylnią nitkę. I teraz, drodzy Państwo, i to jest trzeci rząd z czterech rzędów powtarzalnych, bo komin jest bardzo prosty naprawdę. Po skończeniu tego rzędu zrobimy taki rząd jeszcze jeden, tak? Czyli będziemy mieli trzy rzędy półsłupków. Jeden, drugi i trzeci. Czyli spotkamy się, jak zrobimy trzy rzędy półsłupków. Tylko pamiętamy, zawsze pierwszy i ostatni robimy pod dwie nitki. I ja już zrobiłam trzy rzędy półsłupków, czyli jeden, drugi i trzeci rząd półsłupków. I, i czyli ma, zrobiliśmy już cztery rzędy powtarzalne, które będziemy powtarzać. Ale jeszcze może raz pokażę Państwu, jak zrobić tego klina, tak? Czyli, czyli zrobię oczko łańcuszka. W tym pierwszym półsłupku zrobię półsłupek, ale pod dwie nitki. I teraz w piętnastu półsłupkach zrobię półsłupki, ale pod tylnią nitkę, czyli razem z tym pierwszym będziemy mieli szesnaście półsłupków. Czyli zrobię drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty i szesnasty. I teraz zrobię oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w kolejnym zrobię półsłupek pod tylnią nitkę. Oczko łańcuszka, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek pod tylnią nitkę. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę jeden półsłupek i w drugim zrobię półsłupek raz nawijany. I teraz przez trzy. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę półsłupek i w drugim zrobię półsłupek raz nawijany, czyli przeciągam przez trzy nitki. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę półsłupek i w drugim zrobię, tym razem zrobię słupek, czyli przez dwie nitki i przez dwie nitki. Oczko łańcuszka, nawinę nitkę, ominę półsłupek i w drugim pod tylnią nitkę i zrobię słupek, czyli przez dwie i przez dwie. Oczko łańcuszka, dwa razy nawinę nitkę, ominę półsłupek i w drugim pod tylnią nitkę zrobię słupek dwa razy nawijany. I oczko łańcuszka, dwa razy nawinę nitkę, ponieważ to już jest ostatni, więc wbijam się pod dwie nitki, przeciągam przez dwie, przez dwie i przez dwie. I to jest pierwszy rząd z czterech rzędów powtarzalnych. I teraz znowu oczko łańcuszka, odwrócę, na tym pierwszym słupku dwa razy nawijanym wbiję się pod dwie nitki, zrobię półsłupek i teraz na każdym oczku i na każdym z tych słupków zrobię półsłupek, ale zawsze się będę wbijać tylko pod tylnią nitkę. I to będzie drugi rząd z czterech rzędów powtarzalnych. Czyli drodzy Państwo, robimy tak już do końca te cztery rzędy powtarzalne i każdy z Państwa powtórzy ich tyle, ile potrzebuje, tak? Ja akurat przy tych kominach zrobiłam szesnaście, szesnaście razy powtórzyłam, tak? I teraz jeszcze Państwu zmierzę, ile ma. Swobodnie wchodzi, naprawdę całkiem swobodnie wchodzi komin na, przez głowę. Nawet pomimo, że ja noszę okulary, także swobodnie przekładam go przez swoją głowę. Ma około pięćdziesiąt centymetrów. No to też mówię, zależy z jakiej Państwo będziecie robić włóczki. Ponieważ ten robiłam Wysoki, to ten zrobiłam, tutaj ma tych motywów siedemnaście, no po, ponieważ już nachodzi na buzię i po prostu musi być troszkę luźniejszy, tak? I tu już jest około pięćdziesięciu czterech centymetrów ma, ma ten, na szerokości, tak? Ten zrobiłam ten z cieńszej, tu zrobiłam tych motywów, ojej, nawet ci, ci Państwo nie policzyłam, zaraz sprawdzimy. Tu zrobiłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedem. Tu zrobiłam z tej cieńszej włóczki, zrobiłam osiem, osiemnaście motywów, tak żeby przeszedł mi przez głowę. Czyli mówię, ilość tych motywów musicie Państwo y, uzależnić od włóczki i, od, i też ma około czterdziestu ośmiu centymetrów w obwodzie. Musicie dostosować ilość tych motywów do włóczki i do szydełka, jakim pracujecie. I drodzy Państwo, ponieważ teraz tak będziemy robić do końca, każdy z Państwa zrobi tych motywów ile potrzebuje, z tym, że ponieważ tu na początku robiliśmy dwa oczka łańcuszka, to już ostatni rząd będzie tutaj właśnie tak, jak teraz ja zaczęłam, czyli tylko jeden rząd półsłupków po tym, po tym rozszerzeniu. I dopiero się spotkamy i pokażę Państwu, jak połączyć. I ja już, proszę zobaczyć, zrobiłam szesnaście razy, powtórzyłam ten motyw. I tak jak mówiłam, ostat-, o, po ostatnim motywie, ten jeden, po tym rozszerzeniu, ten rząd półsłupków zrobiłam tylko jeden, ponieważ tu na początku mieliśmy dwa rzędy półsłupków. I teraz będziemy łączyć, czyli wbijam się tu w pierwszy półsłupek pod dwie nitki i tutaj również pod dwie nitki i robię oczko ścisłe. I teraz to jest ta strona, gdzie zaczynaliśmy robótkę, czyli pod te każde oczko łańcuszka wbijam szydełko, a z tej strony tylko pod tą górną nitkę i robię oczko ścisłe. I znowu i pod górną nitkę i pod górną nitkę.
I będzie powstawał również nam taki wzór. I znowu tutaj pod jedną nitkę i tu pod górną nitkę. I robimy oczko ścisłe. I ponieważ ja miałam trzydzieści dwa oczka łańcuszka i trzydzieści dwa półsłupki, czyli zrobię to trzydzieści dwa razy. I połączę. I tak pracujemy, aż obydwa boki zostaną połączone, tak? I ja już połączyłam boki i praktycznie komin golf jest gotowy. Ja oczywiście jeszcze sobie obrabiam, może to jest niekoniecznie oczywiście, można też samymi półsłupkami sobie obrobić. Ja obrabiam, zaraz Państwu pokażę, jak ja to obrabiam. Czyli przejdę oczkiem ścisłym na ten półsłupek brzegowy. Tak, tu mam półsłupek, tu półsłupek i tu półsłupek. Czyli na ten półsłupek brzegowy. Zrobię tu oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka, nawinę nitkę i w tym samym miejscu jeszcze zrobię słupek. Teraz przejdę na tą poprzeczkę. Na poprzeczce zrobię półsłupek. To jest ten słupek dwa razy nawijany, tak? Oczko łańcuszka, nawinę nitkę i w tym samym miejscu jeszcze słupek. I teraz przejdziemy na ten pierwszy półsłupek, bo tu mamy trzy rzędy, tak? Czyli na ten pierwszy półsłupek zrobię tu półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu jeszcze zrobię słupek. Ominę ten drugi, ten środkowy słupek i w tym trzecim zrobię półsłupek, oczko łańcuszka i jeszcze w tym samym miejscu słupek. I znowu na tym słupku dwa razy nawijanym półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu słupek. Na tym pierwszym półsłupku półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu słupek. I przejdziemy na ten trzeci półsłupek I tu zrobimy półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu słupek. I na tym słupku dwa razy nawijanym, na tym brzegowym półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu słupek. I na tym pierwszym półsłupku półsłupek, oczko łańcuszka i słupek. I znowu o, na tym ostatnim, czyli na tym trzecim półsłupku półsłupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu słupek. I tak to będzie wyglądać i tak pracujemy do końca rzędu. Ale to już mówię, to jest niekonieczne, jak już sobie ktoś uważa. No ja akurat swoje kominy poobra-, poobrabiałam, bo według mnie lepiej wyglądają. No cóż, drodzy Państwo, myślę, że się komin Państwu spodoba. Życzę mi miłego dziergania i do usłyszenia.